Jest tu co najmniej dwa aspekty o różnej treści i charakterze. Co się tyczy stosunków z U S A, stosunków z NATO i wymiaru bezpieczeństwa. Hmm, wyzwania są niemałe, dlatego że Ameryka przystępuje powoli do wycofywania się z Europy po to, żeby wszystkie środki materialne skoncentrować na Pacyfiku, rebalansując rosnące wpływy Chin. W tym kontekście należy widzieć decyzję Ameryki, U S A o ograniczeniu liczby żołnierzy w Europie. To jest spowodowane tą właśnie chińską kalkulacją. W związku z tym zaangażowanie U S A w sprawy europejskie będzie się stopniowo zmniejszać. Dla nas jest to bardzo ważne, biorąc pod uwagę kontekst Rosji. Widzimy, że Stany Zjednoczone są jedynym państwem, które powstrzyma Rosję. Problem polega na tym, że wedle poglądu U S A Rosja nie jest zagrożeniem dla Europy. Dlatego, że Rosja jest państwem słabym. I taka jest prawda. Dochód narodowy Rosji jest mniej więcej wielkości Włoch czy Hiszpanii. Rosja ma potencjał wojskowy, ale nie ma możliwości prowadzenia operacji na szeroką, na, na szeroką, szeroką skalę. W związku z tym stwarza to dla nas po prostu niezłe wyzwanie w zakresie polityki zagranicznej, jak mamy orientować swoją współpracę bezpieczeństwa. Jedyną opcją jest oczywiście dbanie o NATO i o to, żeby pozostali członkowie NATO, państwa europejskie też zwiększały wydatki, wydatki na obronę. Co się tyczy kwestii ekonomicznych, to e, można powiedzieć tak, że Polska nie jest w stanie sama a, być partnerem w stosunkach z Chinami. Polska może odzyskać, uzyskać korzyści ekonomiczne w relacjach z Chinami, działając wspólnie z państwami Unii Europejskiej. Unii Europejskiej i w związku z tym po opanowaniu pandemii, kryzysu, kiedy powoli zaczną sprawy jakby się wyjaśniać i prostować, no, z pewnością nastąpią jakieś ważne działania w stosunkach Chiny, Unia, Chiny, Unia Europejska. Rząd Wielkiej Brytanii, który jest absolutnie proamerykański, po prostu zgadza się na to, żeby Chińczycy montowali u nich system pięć G.
Więc w związku z tym inne państwa po prostu w rozmowach z Amerykanami po prostu na to wskazują. To jest, to jest właśnie e, targowanie się, bargaining, rozmowy o kontekście strategicznym, kiedy korzyści ekonomiczne, logika korzyści ekonomicznych podporządkowana jest a kryteriom politycznym czy tym związanym z, bez, z bezpieczeństwem. Znajdujemy się naprawdę w bardzo ciekawym, interesującym, interesującym momencie. Co świat ma zrobić z Chinami? Chiny są zbyt wielkie, aby można było je od, odizolować i pozostawić same w sobie i traktować Chiny jako, jako, jako wroga. Myślę, że dla Chin, Polska dla Chin jest bardzo interesującym przykładem. Znam to z, z kontaktów z Chińczykami. A ze względu na Chińczycy znają dobrze naszą historię, znają dobrze naszą literaturę. E, na przykład Pan Tadeusz jest popularny w Chinach, również film. E, Witkiewicz, Witkacy są też popularni autorzy, kompozytorzy w, w Chinach. Jesteśmy ciekawym miejscem dla turystyki, Chopin. Dochody z turystyki, z turystów chińskich to jest bardzo potencjalna, oferująca duże możliwości branża, branża ekonomiczna. Teraz oczywiście pandemia sprawiła, że to wszystko zostało ograniczone. Polska, co to mówię z punktu widzenia nauczyciela akademickiego, zaczyna być interesującym miejscem do studiowania przez studentów z Chin. Te polskie uczelnie, które oferują różne programy studiów licencjackich i magisterskich, doktorskich w języku angielskim, przyciągają studentów z Chin. Raz ze względu na cenę. Czesne w Polsce jest kilka razy mniejsze niż w Stanach Zjednoczonych, a skoro mowa już o Stanach Zjednoczonych, to młodzi Chińczycy zaczynają się obawiać, obawiać, prawda, Ameryki i obawiać właśnie, czy podejmować studia w Ameryce. W związku z taką krytyką, histerią antychińską. Poza tym studia w Ameryce są bardzo drogie. To tak przeciętnie za program magisterski pięćdziesiąt tysięcy dolarów. W Polsce dziesięć razy, w Polsce dziesięć razy, dziesięć razy mniej. Więc w związku z tym to są nowe sytuacje, nowe okoliczności, które trzeba identyfikować i odpowiednio je, je wykorzystywać.
Możemy jeszcze jedno? Masz ten czas?
To, to, to zróbmy.